Dobra, jesteśmy po przerwie, kurwa. Dobra, teraz tak.
To ja zajmuję się pieczeniem mięsa.
Teraz tak, dobra. No ja jestem gotowy. Chociaż poczekaj. Ja nie wiem, czy by jeszcze nie było warto. Czekaj, aha, bo to skóra jest potrzebna, a to nie. Dobra, to nie. Dobra. Czekaj, tak, ja jeszcze idę po drewno. Czekaj. Czekaj.
Po co? A, łóżka.
Jak? No. Potrzebne nam będą łóżka.
Co ja tu mam? Jeszcze 3. 4. Jednego mi brakuje. O!
Dobra, git. Mam tego.
Drewna.
Dobra. Git. Skrzynia. Nie. Czekaj, kurwa.
Podnieś później tam drewno z tego ogniska.
Co?
Kurwa, mięso.
Okej.
Nie drewno.
Dobra. A ja gotowy jestem jak coś. A ty?
Sekunda, jeszcze sobie warto by było ponaprawić te rzeczy.
A bez kitu, no. Dobra, możemy iść powolutku. Czy ja tylko teraz pytanie, czy... Tak, noc będzie, to czekaj, to jeszcze nie. O, chodź, możemy spać, no. Chodź spać. A nie, nie.
Ja sobie przerobię jeszcze to, jak mogę.
No, przerób se, bo potem jak się obudzimy, to będzie przerobione na węgiel. Lul. Dobra. Chodź, chodź. Znów przewodzisz swoim wojownikom, dzierżysz w dłoni ciężki topór ojca, budzisz się z okrzykiem.
Twojej matki.
Dobra, nieważne. Dobra, chodź. Chodź już. Idziesz? Gotowa? A czy gotowy?
A, no więcej nie przygotuję, no.
No i właśnie chcesz sobie przygotować, nie? No to ja już idę powoli, nie? Tam bo przygotowywać. Jak chcesz, nie? Jak chcesz, to jeszcze zostań, bo to będzie kawał drogi, wiesz o tym, bo jest tutaj.
Chwila. Kurwa, ja mam... Muszę strzały sobie dorobić.
No to na spokojnie sobie dorób, nie? A ja już tam pójdę przygotować i ty po prostu dojdziesz. Dobra?
Mhm.
Tylko proszę cię, dojdź za pierwszym razem, a nie, że ty będziesz ganiał po itemy znowu.
Wiesz co?
Postaram się.
Czekaj, żeby mieć więcej drewna, po prostu skoszę jeden domek. Czekaj, to nie będzie głupi pomysł w sumie. W sumie to kurwa. Czekaj, kurwa. A, super, dobra, okej.
O nie, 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 nie. Ty se jaja robisz, że tyś tu przylazł.
Dobra, okej, niszczy się fajnie. Jak kurwa brakuje ci warsztatu? The fuck?
No do niektórych rzeczy potrzebujesz warsztat.
Wiem, ale kurwa nie jest tak daleko, gdzie on kurwa jest? Czy ja sobie kurwa przypadkiem rozpierdoliłem bar... Ja pierdolę. Dobra, niech się rozwala. Dobra.
No, z dwóch stron wy... Cholery małe. Nie dość, że jest szkielet z łukiem, to jeszcze kuźwa dziki.
Zginąłeś?
Nie, jeszcze nie.
Jeszcze. Ach.
No i kurwa jeszcze nikt, no mnie pojebie. Dobra, poszedł. Szkielet się jebać. Jeszcze jedna niksa została i chuj. Okej, dobra.
Idziesz?
No czekaj, miałem małą bitkę kuźwa i teraz to dopiero drewno zbieram na strzały.
Okej. Spoko, spoko. Nieważne. Dobra. <clears throat> I zabijemy tego bossa i będziemy mieli w końcu te kilofy, więc. No. Więc wiesz, to jest po prostu najgorsze nie zabicie tego pierwszego bossa na początku, a potem to jakoś już idzie.
Dobra. Gdzie to jest? Tutaj. Mi pisze, to jest gdzieś tu. O Boże, to jeszcze przy morzu jest. O kurwa. No i to mamy zrąbane miejsce w takim razie, naprawdę. Tak. O kur, to jeszcze przy morzu. O ja pierdolę. No dobra, ma radzie. My nie damy rady.
Nie, nie damy.
Dobra.
Podkładać zbędne rzeczy.
Czekaj, kurwa mać, no. Ja pierdolę, musisz. No musisz, no kurwa. A mnie te starzełki wkurwiają czasami. Naprawdę. Jest takie kurwa wkurwiające. Bydle. Kurwa, jest zrobiłem. Ja pierdolę, czekaj. Kurwa, naprawdę. To sobie wybrałem kurwa miejsce, muszę kurwa rozpieprzyć to całe. To w sumie nie, w sumie to dalej stworzymy. To mini mieszkanko. Znaczy no. Chyba, o co chodzi. Czekaj. Tak, dobra. Teraz robimy tak. Tu, kurwa. Tu, tu. Tu, tu.
No kurwa, jak daleko ty jesteś. Dobra, już idę.
Dasz rady. Serio nie mam drewna? Ja O, pióra mam. Mogę robić złote, boże złote. Tak, złote, kurwa. Chciałem powiedzieć ogniste strzały. Idziesz?
No idę, idę, idę.
Dobra, idziesz. No to ja przez ten czas buduję dom, spokojnie. W sumie tak naprawdę to... Z jednej strony dobrze, że nie poszłaś, nie? Ze mną, a z drugiej strony szkoda. Fuj. Dobra, kurwa, no ja pierdolę. Zatrzym kurwa się.
Okej. Git, dobra. Teraz tak, kurwa. Mhm. Tak, kurwa. To są tak. Tak. I kuźwa, tak, o. Tak, dobra, i teraz oberka. A teraz tak. A, 6 tylko, dobra. Raz. I dwa. Ile mi drewna brakowało? Braknie? Brakuje. Ja, serio mi jednego drewna brakuje.
Głupi pech.
Dokładnie. Dobra, git jest. Czekaj. Dobra, jestem. Jesteśmy już. Okej, to czekam teraz tylko na ciebie, wiesz?
No ja tam idę.
Mhm. No spokojnie.
Tylko ta stamina jest tak chujowa.
No. To naprawdę jest. To czekaj. To musi iść, o. Widzisz?
Widzę.
Mhm. A, ten boss to jest po prostu naprawdę, kurwa, porażka. Po chuj to wywalę, kurwa, bo to będzie, kurwa, potrzebne. Włącz. Idziesz? Idziesz, dobra. Fajnie. Dasz radę, czy ci tam coś pomóc?
Nie no, nic tu nie ma.
Dobra. A ty zjadłeś już, czy nie?
Co?
Zjadłeś już, czy nie?
Jeszcze nie.
No dobrze, no. Bardzo dobrze. Zjedz jak dopiero sobie łyżką tego, dobra? Naciśniesz. Zabijemy bossa i na razie skończymy, wiesz? Granie w tą grę.
Mhm.
No najwyżej potem tak w tego larka, kurwa, spróbujemy jeszcze. No. Dobra, chodź. Widzę, że tam tuptasz, chodź. Tup, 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 tup.
Tu do mnie chodź. Tu są łóżka dwa.
No ile? No. Pieprzona dziczyzna.
Pomóc ci?
Nie tam, dostał raz ze strzały i się nauczył.
Gdzie ty jesteś?
Tu. Oj, co to tam jest? Jelonek.
No.
I leży.
A może być co najpierw tego? Dzięki.
Pierdolę złodziej.
Nie, a dodam ci, czekaj, bo ja sobie chciałem po prostu tylko zrobić tego osiągnięcie masz.
Dzięki.
Naciśniesz sobie łóżko?
No.
To chodź. Czekaj, też sobie nacisłem. Krysglitch.pl, ta Lisek, dobra. Dobra, chodź. Dobra, chodź, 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 chodź już. Dobra. I to się teraz nażrej. Dobrze. I czekam aż tam tego. No. Jedzonko. I mamy to, kurwa. No, jesteś gotowy? No, ja jeszcze czekam. Nażarłeś się? Halo? Kurwa, mam się teraz.
Pyk, już się nażarłem.
Dobra, no to teraz tak jeszcze musimy poczekać na życie, nie?
Po chuj tu postawiłeś warsztat bez dachu.
O Boże, ci dach. A to potrzeba ci naprawić? Coś? Ja pierdolę. Jaki debil, Boże, jaki debil, coś ty zrobił. Jeszcze powiedz, że to działa.
Pójdzie.
Ja pierdolę. Warsztat zrobił, kurwa.
Pójdzie.
Ile masz życia?
Czekaj, tego sobie... 46.
Na ile?
Nie.
Ja, powiedz, że ten warsztat jeszcze działa.
Żebym ja wiedział. Nie, kurwa, za nisko zrobiłem.
Czekaj. Dobra, odpuść sobie. A co, potrzeba ci naprawić itemy?
Może trochę?
Wiesz co? To poczekaj. Zróbmy tak, czekaj. Daj mi tutaj mi to drewno. Co ja to bym sobie mógł trochę naprawić tych itemów. Czekaj, czy to będzie działało? Teraz pytanie za 100 punktów. A tylko... Kurwa, się to postawiłem. Czekaj. Czego to kurwa się postawiłem?
Suń głowę.
No. Ja pierdolę.
Działa? Kurwa działa. Ja pierdolę.
Pierdolony kruk, wypierdalaj. Jak to za daleko, no?
Tu chodź, tu w to miejsce chodź. Ale nie,
Albo tu od boku.
Czekaj.
Od boku też zadziałało.
Mam nadzieję, że się nie przebugujemy. Dobra, chodź. Gotowy? Masz 100% życia?
No, 76, już więcej nie doładuję. Zjadłem trzy rzeczy, kurwa.
No to jest dobra. To lecimy, co?
No. Król... Kurwa, boss jelonków.
Lecimy.
Już dostałem elektrogównem. A czego ty ode mnie chcesz?
O kurde.
No, chuju. No odpierdol się, no.
W sumie wiesz, jakbyśmy tarczę zrobili, by było o wiele łatwiej. Kurwa.
Ja go strzałami na daleko napierdalam.
A czy chce się go to sparować? Jestem tego ciekawy. Ja bym rzucił to włóczenie, ale się boję, że ja nie dostanę z powrotem, wiesz? Dobra, wygramy. Już ma połowę życia.
Jak się używa tej tarczy, kurwa?
Prawym.
Jakim prawem? Prawym mam mocny atak.
Prawym przyciskiem myszy. Ale nie możesz tego z łukiem, nie? Albo łuk, albo tarcza.
Nie, kurwa, ja z siekierą się.
A. Kurwa.
Będę musiał sobie to zmienić.
Nie mam loła, ja mam loła, ja mam loła w tym momencie. Kurwa, czekaj. Kurwa, mam loła, mam loła, mam loła.
Stamina mi się skończyła.
No mi też się co chwilę kończy, no.
No kurwa, kamień mnie nie osłonił.
Dobra, weź go teraz pobij, okej. I tu mogę teraz ja wejść.
Wokoło kamienia, chuju.
Zaboli? Zaboli, mogę zginąć. Nie zginę, dobra.
Moja strzała poszła się jebać też.
Dobra, trudno, zginę, to zginę. Nie, nie. Kurwa. Zginąłem. Bigo, bigo. Ciemno. Ja się zaraz odrodzę.
Chybił. Tak samo jak kurwa ja trzema strzałami. No. Jeszcze trochę, chodź tu. Zajebałem! Cokolwiek.
Mam. Dobra.
To dobrze.
3, fajnie, okej, fajnie, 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 fajnie. Bardzo dobrze. Okej, no to wracamy, no to idziemy na spawna teraz. A to zostawiamy tak. Tutaj teraz idziemy. Odnieść to, nie? I tego nie przyjdziemy.
A chwila, jak tu jestem już, to sobie to naprawię.
A, ja idę na spawna już.
13 poziom łucznictwa.
Już jest 8 godzina? Boże.
No.
Kurwa, nie trafiłem. A! Były prawie.
Czy ten jeleń cię atakować chciał? Kurde, milimetry. Strzały są za wolne. Jest, trafiłem.
No dobra. Dobra, teraz na spawna idziemy. Dobra, wreszcie. Mamy w tym momencie epokę, kurwa, biedy skończoną.
Dzika.
Mamy w tym momencie epokę biedy skończoną.
Epoka dzika.
Epokę dzikie. Albo epokę biedy. Dobra, a teraz będziemy wchodzić na epokę brązu.
Za chwilę będziemy wchodzić na epokę Donata.
Dobra. Zróbmy kurwa takiego wielkiego kurwa donata. Z drewna. Co to? <laughs> A wiesz, jak to by zajebiście wyglądało?
Kurwa, bo nie mamy lepszych rzeczy do roboty w życiu.
Dokładnie. No jak? O, dziki. Dziczek. Ła.
No idę, idę, no idę. Jeszcze znalazłem dwa dziki, które mnie napastowały.
Ja.
Już nie żyją.
Mhm. Dobra, jestem na spawnie, jakby co to czekam na ciebie. Chcesz położyć tego, no, jak to się nazywa?
Nie, już kładłem.
Dobra. No to chodź tutaj. Kurwa, tu...
Coś mnie goni?
Super! Jeszcze mnie szkielet zabił. Kurwa, ale... Przecież na spawnie jest tego ochrona. Czekaj, cudem mnie zabił. Dobra, fuck.
Bo chciał.
A może nie ma już na spawnie? A, nie wiem. Popierdalaj znowu po itemy, kurwa. Ja pierdolę, przecież.
Witaj, szkielecie. Zostaw mnie w spokoju.
Czekaj, się trochę kurwa teraz odrodzę. Znaczy kurwa tego stamina.
No, czemu zrobiłeś unik? To było nieładne z twojej strony.
No, jeszcze jedna. Ale kurwa nie w tarczy. Już się nie musisz martwić, nie ma.
No spoko. Już idę. Daj się radę? To dobrze.
Chyba była to.
Gdzie kurwa Antea Liseka tego? W nawiasie kurwa napisałem Tea pan Lisek da fuck. To kurwa nie tak. A co w tych kurwa, no jak to się nazywa? Włożyłeś już tam to?
No, a którym guzikiem to się odpalało?
Okej. E.
Jak to E? Ja się nie odpalało tego.
A odpalać chcesz F. Ale po co? Nie odpalaj tego.
Nie, ja chciałem tylko wiedzieć, bo zapomniałem.
To F. To F. Ja mam na P, bo ja to zmieniłem, bo mnie to wkurwiało. To też aktywuję. Dobra, git. No i możemy wracać. Wiesz co? Chodź tutaj do mnie, chodź tutaj do mnie, chodź tu. Chodź tu.
No.
I chodź, i biegniemy do bazy. Wystarczy, że tylko ja użyję, nie? I masz, i ty też masz. Ja się chłopie nie będę pierdolił już tego. Czy mi się kurwa zbugowała stamina? Czy mi się zbugowała serio stamina?
W jakim sensie?
No kurwa nieskończona stamina.
O, to ty się masz szczęście. Ty masz szczęście.
Ej, serio by coś takiego zmienili? A, no to zbugowała mi się, dobra. No to było zajebiste akurat. Tak, tylko ten daje, nie? Ale tylko na biegu, na bieganie. Więc to też by było coś szybszy koks, kurwa. Kurwa, no. Dojdziemy do domu i kończymy.
Mhm.
Kurwa, muszę rzucić.
O, widzę cię tam.
Mhm. Wreszcie, kurwa, z epoki biedy na kurwa epokę, kurwa tego.
Mona, co ty tu robisz?
Czasu ci. Idziemy jeszcze do klubu.
No to idź.
Idźmy w lesie tylko.
No super.
Nie wiem, czy
Głupia Niksa.
Właśnie
Dobra, jestem już w domku prawie.
Ja tam dobiegam.
Zrobię jeszcze nam po kilofie i kończymy już sobie. Mamy na 3 kilofy, nie no to wiesz, spokojnie. O kurwa. Kolega. Dobra, raz. A, musisz sobie tego, no. I ustawiamy sobie tutaj set home'a, znaczy tego, no. Spawn pointa, czy co to kurwa tam jest.
Przy okazji jeszcze pióra pozbierałem.
Jeszcze 10 drewna nazbierał na kilof. Dobra? Bo ja nie mam.
Kurwa, mam trzy i mnie trzy pajace gonią. Chyba trzy, to byli trzy. O kurwa! To są takie większe gówna trollowate.
Chodź, wejdź szybko do domku. Chodź, otworzę ci dom.
To mnie goni, to mnie goni.
No, szybko. Dobra.
Wrogowie są w pobliżu. Nie mogę spać.
A ja mogę.
A ja nie. W pobliżu są wrogowie.
Połóż się, wejdź na łóżko. Dobra, to trudno, skoro.
O, coś wyszło.
Cześć. Proszę spać? Dobra. Kurwa, w pobliżu są wrogowie. Fuck.
Teraz ty to masz.
Dobra. Kurwa, ja zginąłem. Ale dobrze, że tu mam spawn pointa, więc spoko.
O, faktycznie zdechłeś.
No co ty nie powiesz? Zostałem z trucizny. Trucizna mnie zajebała.
Jak to? To niemożliwe, Lisu.
Możliwe, kurwa. Dobra, no kurwa, mogę się... O, mogę się położyć, dobra. Dobra, śpimy i... No, kładź się!
A! Nie możesz teraz spać. W pobliżu są wrogowie.
A, dzień szósty. Dobra, już jest dzień. Dobra, kończymy. No, mogę się pożegnać.
Nara.
Nara.
Nara.